Cześć! Czy słyszałeś o studenckim konkursie projektowym SOLIDWORKS?
Bo wiesz,
Nieważne, czy studiujesz na uczelni mundurowej.
czy to jest z uczelni humanistycznej,
A może uczysz się na Politechnice?
albo na uczelni przyrodniczej.
A może chodzisz jeszcze do szkoły? I pamiętajcie, sprawdzajcie plecaki po wakacjach.
To nic, w tegorocznej edycji uruchomiliśmy dwie kategorie. Kategoria Entry Level, dedykowana dla uczniów szkół średnich oraz studentów pierwszego roku oraz kategoria Professional Level, dedykowana dla tych bardziej zaawansowanych.
Jedynym ograniczeniem jest wyobraźnia. Na Wasze projekty stworzone w oprogramowaniu SOLIDWORKS czekamy do 21 września. Oczywiście każdy z uczestników otrzyma od nas odpowiednią licencję. Do zdobycia czekają cenne nagrody. Zapraszamy do udziału.
Zapraszamy.